No, witam serdecznie Tiger. Ogólnie zbliża się majówka. Żadnej informacji nie znam. Ktoś chce się z nami spotkać. 3 dni, czyli pierwszy, drugi, trzeci dni maja. Kiepsko, kiepsko. Czego mam się bać? To wy musicie nas zaprezentować, jak się mówi. Macie pierwszy, drugi, trzeci maja. Jak kto chce się z nami spotkać, tylko w Łodzi City. Jak ktoś chce się z nami spotkać, nie ma sprawy. Fan, bo żaden hejter ani gimbus się nie spotka, bo jest pojebanym, bo zakrywałem twarzy. Tym się różnimy, że ci, co hejtują nas, zakrywają mordy. Kto jest ciotą? To osoba, która zakrywa mordę. Krótko na temat. Nie ma co dalej nawijać tego tematu. Wiecie o tym, co i jak. Ogólnie pierwszy, drugi, trzeci maja. Jak macie zamiar się z nami spotkać, pogadać ogólnie, zapraszam do Łodzi. Tylko piszcie na kanale lub na fejsie.
Szukać zapasów. Chciałby nas w zasadzkę. Rozdzielili nas.
Ja wiem, że na fejsie banują, bo myślą, że my spierdolimy z internetu.
Przecież to Ma rację.
Ale YouTube jest, bo to jest prawo autorskie w tym sensie, że jest amerykańskie.
Możemy sobie pomóc. Niedaleko stąd mamy kryjówkę. Tam możemy spokojnie pogadać.
Czyli amerykańskie jest inne prawo niż u nas w Polsce.
Dobra, prowadź.
Czyli
Za mną.
dwa ległe inne rzeczy, jak się mówi.
Sorry, tak. Z prądu.
I kanału nam nie zamkną, bo wrzucam sobie filmiki do dziś, a na stronie na fejsie banują. A niech się banują, pierdolę ich. Jest kanał. Wystarczy się dowiedzieć u nas na fejsie lub na kanale naszym. Nie ma co pękać, że o, bo takie kobra uciekli. Nie, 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 nie.
Jest kanał, wystarczy, że pooglądać, zaraz będzie 900 filmów, czyli coraz więcej, będzie multum, ale reszta osób, którzy tego oglądają, to są czytami, przeproszeni. W tym sensie, że zamiast nas obejrzeć raz a porządnie, gdzie są dane te wysyłki, to się pytają na fejsie, gdzie wysłać, na wschodnią czy na mineralną? Mnie to zastanawia, bo prawdziwy fan się nie pyta. A kto jest debilem ciotą, ten się pyta. Kontynuuj temat. Pozdrawiam, elo.
Musimy być ostrożni. Mają tu posterunek w okolicy.